Witam serdecznie wszystkich traderów. Dada z tej strony. Mówi do Was z Dadas Trading Room na Discord. Zapraszam wszystkich. Tutaj widzicie pod spodem w opisie jest zaproszenie na mój Discord Dadas Trading Room. I tutaj możemy, prawda, brać udział w moich transmisjach na żywo. Są tutaj zarówno głosowe kanały, jak i tekstowe. Możemy pisać, możemy wymieniać się poglądami i dyskutować, prawda? No i poza tym są też różne inne specjalne zawartości dla na przykład dla moich patronów. Natomiast w tej chwili omówimy sobie dzisiejszy dzień, co dzisiaj się stało takiego. No więc generalnie no to DAX dzisiaj nadal mam dosyć sporą dynamikę. Może nie tyle dynamikę, co zasięg. No zasięg jest typowy dla ostatnich właśnie takich zasięgów, praktycznie cały tydzień bardzo zbliżony. Dzisiaj jak na razie, a mamy już niedaleko do końca dnia, 35 minut jakieś i 734 pipsy zrobione, natomiast dynamika mniejsza. Dzisiaj nie było setek, przynajmniej ja nie widziałem. Wszystko tak w granicach właśnie tego, co teraz jest. Natomiast jeżeli przyjrzymy się tutaj temu, co DAX dzisiaj zrobił ogólnie, no to zachował się tak raczej dosyć typowo dla DAXa. No, tak jak nawet przy mniejszej dynamice i przy mniejszych zasięgach DAX się też bardzo zawsze podobnie zachowywał, no, że potrafi na przykład rosnąć, a potem z powrotem wrócić do bazy, prawda? No bo tutaj mamy gdzieś właśnie tą bazę, czyli poziom Dadas Pivot, tak? No i tutaj rynek właśnie w tym momencie widzimy, że wraca tak jakby do tego poziomu. Na sesji, prawda, azjatyckiej, no to praktycznie cały czas rósł, aż nawet przez Frankfurt, otwarcie Frankfurtu, potem zaczął powoli spadać, spadać, spadać oj, nie, chciałem przybliżyć, a nie oddalić, no. No jak widzimy, tutaj już potem zaczął spadać, mniej więcej od naszej 12, tak plus minus, może troszkę wcześniej, bo tu jeszcze była korekta, nie wiadomo było. I tutaj, tu, prawda, wziął się, zoporował, wytworzyła się podaż, no i potem systematycznie zaczął spadać, ale natomiast jeszcze tutaj na Stanach Zjednoczonych kawałek wyżej poszli, no i potem znowuż skonsolidował rynek I potem zaczął już mniej więcej w okolicach naszej 20 zaczął spadać. No i tak powoli, powoli z jakimiś drobnymi odbiciami. Widzimy, ale cały czas w trendzie takim jakby, załóżmy, powiedzmy, że w trendzie wyższego rzędu troszeczkę cały czas spada, prawda? Co ja dzisiaj zrobiłem? Znaczy, generalnie nie potradowałem zbyt dużo. Generalnie wszedłem tam tutaj w tym pierwszym podejściu coś takiego i po prostu z palca, nawet nie wiem, czy dokładnie tak mierzyłem, czy nie mierzyłem w ten sposób. W każdym bądź razie, czy mierzyłem tam bardziej w ten sposób, albo może nawet jeszcze. Zaraz zobaczymy na Discordzie, co ja wkleiłem. Bo dzisiaj byłem zajęty, kurczę, troszeczkę przy pewnym moim takim projektem. Tutaj. No, o, wskoczymy. Dobra. I tutaj, prawda, dzisiaj. No to nawet tutaj nie widać, żebym ja cokolwiek miał pomierzone. A nie, tutaj było pomierzone. Aha, to już wiem o co tu chodziło. Znaczy, na początku, tak jak wchodziłem, to po prostu liczyłem na ruch ceny właśnie tutaj na dół. Tak. Czyli na początku nie robiłem tego pomiaru, tylko tutaj liczyłem na ruch ceny właśnie ten, który się potem odbył. Ale co tutaj się stało? No jak widzicie, że w pewnym momencie ja tutaj podtrailowałem się już, no bo tak dziwnie rynek się zaczął zachowywać. Tutaj jechał cały czas w dół, prawda? A tutaj zaczął się cofać. Znaczy, ja się wcześniej podtrailowałem, zanim się zaczął cofać. I skubańce tutaj wywalili taką zieloną świecę. Wyjęli mi, kurde, tego mojego trailing stopa. No i a potem, kurczę, co prawda z jakimiś takimi na początku tutaj skoczkami tam i z powrotem, ale potem w końcu pojechali i dojechali tam, gdzie trzeba, prawda? No ale trudno, no był trade jaki był. Natomiast ten trade, który tutaj widzimy, to ja <laughs> wykonałem na tym. Dzisiaj na range barach, po prostu na renko barach. Po prostu postanowiłem sobie, że muszę przetestować, jak będzie działał mój tutaj ten ekspert, prawda, przy tych warunkach. Tutaj ustawiłem sobie renko bary na 1500, a pozostałe warunki były takie same jak poprzednio, czyli oprócz tego, że spread, no bo spread musiałem ustawić na większy.
Ale tutaj to przesunięcie na break-even plus po 5,5 pipsach było cały czas tak samo, prawda? Że po 5,5 pipsach. No i w tym momencie, jak widzicie, <laughs> dokładnie ten mechanizm tak zadziałał i szybko mi tego trade'a zamknął. No, czyli mechanizm dalej działał i dalej wszystko działa jak należy. Tylko po prostu trzeba przestawić eksperta i dostosować go do tego. Natomiast jeszcze jedno, co zrobiłem dzisiaj, no to tutaj na etku miałem takie, zaczęło mi właśnie coś takiego chodzić po głowie na etku. O, cały czas na tej M5 i coś takiego mi cały czas chodziło po głowie. Cały czas mi coś takiego chodziło po głowie. Ale potem, kurczę, nie wiedziałem w końcu, o co chodzi. I robiłem inne pomiary. Takie bardziej lokalne. Na przykład jak ten. No ten też był, kurczę, dalej to nie. Ale tutaj próbowałem jakieś takie robić pomiary. Nie pamiętam już, który był ten taki pomiar, który pasował. W każdym bądź razie, jak widzicie, ja już tutaj wszedłem w shorta. Natomiast, no bo ten pierwszy short to był w ten sposób, nie, nie w ten sposób był mierzony. Inaczej był mierzony. Zaraz, zaraz. Tak nie mógł być mierzony. Jakiego mierzyłem? Teraz nie pamiętam, jakiego mierzyłem, też tak nie. Ale właśnie taki pomiar też robiłem. Stąd ten take profit tutaj, bo w pewnym, ale ten pomiar to robiłem już, jak tu się, jak było to price action już tutaj i wtedy właśnie szukałem, dokąd oni mogą polecieć, prawda? Natomiast, no bo widzicie, co tutaj się stało, prawda? Więc czy też nie takie coś było, kurczę, inaczej to było. Tam to robiłem? Też nie, cholera. Jak ja to robiłem? Wygląda to, że z tego. Tak, dokładnie. Z tego to ja robiłem, a stop loss miałem tam, na tej niebieskiej kropkowanej linii, tam miałem stop lossa i on mi tu wytrzymał, no bo na etku był niski spread, prawda? Było tam poniżej jednego pipsa spread był i tutaj ten stop loss wytrzymał i potem cena zaczęła spadać na dół. No ale znowuż, kurczę, tutaj w tym miejscu, jak widzicie, w tym miejscu się zatrzymała.
I ja tutaj podtrailowałem, no jak podtrailowałem, to mi wyciągnęli mi tego trailing stopa, a potem kurde pociągnęli i akurat <laughs> na kolejnych 15 minutach pociągnęli i zaliczyli ten take profit. Natomiast, ale potem znowu wrócili się do góry. Ja tak się zacząłem zastanawiać, bo nie wiedziałem, o co chodzi, kurde, właściwie. No ale zauważcie, że dokładnie ten pierwszy mój pomiar, bo to był właśnie pierwszy oryginalny pomiar, no i kurde, i oni tam zajechali, no i w końcu tam zajechali, tylko z jakimi buksowaniami. No i teraz w takim układzie, nawet jakby człowiek wszedł lepiej, czyli jakby wszedł tutaj po tej cenie takiej prawidłowej, no to tutaj znowu musiałby czekać i nie wiadomo, czy pójdzie do góry, czy pójdzie na dół, prawda? Także no, skoki, jak widzicie, czyli nawet tutaj znowu człowiek byłby w stracie ponownie i nie wiadomo, czy dojadą, czy nie dojadą. No ale w końcu dojechali. Dlatego mnie taki rodzaj tradingu mnie denerwuje. No niestety mnie bardzo denerwuje, bo to kurde zupełnie nie ma pewności, czy dojadą, czy nie dojadą w takim układzie. Pomimo że cholera, no dojechali i dojechali bardzo ładnie i prawie że idealnie, prawda, dojechali. Bo to jest jakiś tam poziom wcześniejszej konsoli, gdzie być może tutaj stop lossy leżały i może o to chodziło, prawda, żeby te stop lossy wyciągnąć. W każdym bądź razie, no pomysł był dobry, ale tutaj rynek zbyt wiele ode mnie wymagał, żebym ja tutaj czekał no. A poza tym, no to jak zwykle, patrzyliśmy na ropkę, ale tylko tak nawet nie miałem za bardzo czasu patrzeć. Być może tutaj można było rozegrać ropkę. Całkiem możliwe, że można było na shorta rozgrywać ropkę. Dlatego na tę złotóweczkę to ja czekam, nie wiem, czy się doczekam, zobaczymy. No ale to już tylko obserwuję i czekam. Dzisiaj leciutko spadło w stosunku do wczoraj. No wiecie, tam już było tam wysoko. No i teraz nam się tydzień skończy. Zobaczymy, co następny tydzień przyniesie. No miesiąc jeszcze nie, prawda? Miesiąc jeszcze jest trochę przed nami. Natomiast co ja dzisiaj robiłem? Ja dzisiaj siedziałem i, prawda, siedziałem, bo no z różnych względów tam Postanowiłem odświeżyć mojego starego DSWS-a i nadać mu, że tak powiem, troszeczkę nowe oblicze, czyli usprawnić go, wrzucić mu, no znaczy zastosować, że tak powiem, już moje umiejętności i moją wiedzę programowania, jaką mam na ten moment i troszeczkę podrasować i ulepszyć tego DSWS-a i w tym momencie wypuścić go na rynek. Ja nakręcę właśnie film na ten temat, osobny film na temat DSWS-a, no bo teraz mamy weekend, czyli jutro będziemy kręcić podsumowanie tygodnia. No i będę kręcił ten film na temat tego DSWS-a, bo tutaj mam troszeczkę poprzerabiałem, troszeczkę zmieniłem odczyty tutaj, w tym sensie, że tutaj mamy, będziemy widzieli ilość lotów dla longa i dla shorta, czyli na przykład jakby to w tej chwili tutaj tego DSWS-a zakliknąć, prawda, no to widzimy, tam jest SL dla shorta, tu jest SL dla longa ustawiony i to będzie liczyło loty właśnie w stosunku do ryzyka, jakie chcemy podjąć, bo to jest procentowo, i będzie liczyło lota dla L, czyli dla longa, i lota dla shorta, czyli no, jaki w tym momencie jest w stosunku do potencjalnego tego stop lossa. No i jeszcze tam usprawniłem jedną funkcję, gdzie właśnie jak widzicie jesteśmy w tej chwili na wykresie M5, a ja klikam wykres M30 tak naprawdę. Czyli świecę M30 sobie klikam tutaj, będąc na wykresie M5. No, tak jak powiedziałem, opowiem o tym na filmie i będzie to wrzucone tutaj w Tools, Dadas Tools, prawda? Dadas Tool Shop. Tutaj w Dadas Tool Shop będzie wrzucone, tam będziecie mogli sobie to obejrzeć. Poza tym, no to jak mówię, zapraszam wszystkich na Discord, a jeżeli zostaniecie moim patronem na Dadas Trading, na www.patreon.com/Dadas Trading System Workshop i tam zostaniecie moim patronem, minimum na poziomie Dadas Beginner, no to w takim układzie będziecie mieli wiele, wiele dodatkowych korzyści i przywilejów. Będziecie mieli dostęp do specjalnego kanału, w którym właśnie będziecie mogli oglądać takie filmy jak podsumowanie tygodnia, Gdzie tworzę także filmy na zamówienie. Ostatnio, wczoraj bodajże, bo przedwczoraj, wczoraj wrzuciłem taki bardzo istotny filmik tam. Filmik, który zasadniczo ci, którzy mają mój system, powinni już widzieć, oglądać, bo ten film został nakręcony już, no, przynajmniej chyba z rok temu, albo nie wiem, może wcześniej, już teraz nie pamiętam. To jest film, którego zrozumienie może podnieść jakość tradingu praktycznie każdego tradera. Też właśnie mam takich parę perełek, które mogę tam wrzucić. Zresztą są tam, jest tam jeden film nakręcony na życzenie VIP-a, czyli patrona, który też, że tak powiem, na pewno podwyższy jakość tradingu dla danej osoby. Także mówię, jest bardzo wiele korzyści z tego, że ktoś zostanie moim patronem, łącznie z tym, że wszystkie kwoty miesięczne wpłacane się sumują i w momencie, kiedy uzbiera się odpowiednia kwota na minimum 6 godzin Dadas Trading Workshop. Oczywiście Dadas System Trading Workshop w tej chwili odnosi się do systemu w wersji Dadas Trading System 2020, czyli jest to najnowszy mój trading system, którym ja w tej chwili stosuję. Jeżeli uzbieracie na te 6 godzin, no to otrzymacie wtedy cały ten Dadas Trading System 2020 za darmo, wszystkie wskaźniki, eksperty i instrukcje oraz filmy instruktażowe do tego też. Także serdecznie zapraszam. Ponadto oczywiście lajkujcie, czyli paluch w górę, subskrybujcie do mojego kanału YouTube, jeżeli jeszcze do tej pory nie zasubskrybowaliście. <laughs> A jeżeli, no i pamiętajcie, żeby ten dzwonek tam wcisnąć, bo ten dzwonek będzie Was informował o nowych filmach, kiedy się ukażą. No i oczywiście dla tych, którzy nie chcą mnie lubić, no to paluch w dół, ale pamiętajcie, koniecznie dwa razy. Koniecznie dwa razy. Dobra. No to tyle na ten temat na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Tydzień dla mnie no generalnie pozytywny, więc Żadnych strasznych rzeczy tutaj nie zrobiłem, niczego za bardzo nie straciłem. Jeżeli straciłem, to odrobiłem i jest do przodu. Ok. To wszystko na ten temat. Dzięki serdeczne. Do usłyszenia, do następnego razu. Na razie trzymajcie się. Cześć.